Siemano, witamy na kanale Betclic, ja jestem Adam Lewicki, ze mną Kamil Szymczak. Siemano, piąteczka.
Siemano, siemano, witam serdecznie i pozdrawiam z D M P.
Jak nastawienie przed drugimi, drugim etapem zawodów właśnie D M P?
Kurczę, powiem szczerze, że trochę gorzej się czuję niż przed pierwszymi zawodami. Czuję się mniej przygotowany, mimo tego, że więcej jeździłem, ale miałem teraz e, dosyć długą przerwę w drifcie i, i, i myślę, że to mnie trochę wybiło z rytmu. Mieliśmy teraz trening, e, mam wrażenie, że mógłbym pojechać dużo lepiej niż pojechałem na treningu, więc no miejmy nadzieję, że tak będzie na zawodach.
Oglądając twój poprzedni występ w, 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 w Słomczynie, widziałem, że komentatorzy, którzy znają się na fachu, naprawdę chwalili twój e, występ. Jak ty ocenisz siebie?
E, ja poprzy-, jakby w trakcie przejazdu wydawało mi się, że jadę dobrze. Dopiero jak obejrzałem gdzieś tam, e, transmisję, to zobaczyłem swoje błędy, ale bardzo mi mi-, miło właśnie przez komen-, komentatorów, bo faktycznie chwalili mnie. E, ale no jest tam kilka, znaczy nawet nie kilka, jest dużo rz-, rzeczy do poprawy jeszcze.
Dzisiaj podobno tor macie łatwiejszy, bo chyba nie ma slalomu, są dwie beczki. Czy ty też uważasz, że to jest łatwiejszy tor?
E, czy jest łatwiejszy? No w sumie chyba jest łatwiejszy, chociaż tamten tor mi odpowiadał.
Okej, bo tutaj mówię po prostu względem, co mi chłopaki i Fusialka mówią, że według nich dzisiaj będzie łatwiej niż przed miesiącem niecałym.
No, zobaczymy, czy będzie łatwiej, to wszystko zweryfikuję. To sobie, to jest jednak sport, nie da się przewidzieć, kto jaki, e, jaki wynik osiągnie. No, miejmy nadzieję, że faktycznie będzie łatwiej i że będę nie trzeci, a pierwszy. <laughs>
Kto jest najmocniejszy twoim zdaniem w stawce? Dzisiaj, patrząc tylko wyłącznie po dzisiejszym treningu?
E, najmocniejszy no to Kickster, bez wątpienia, jednak ma najwięcej doświadczenia, ale tak samo poczciwy Krzychu, High Five, e, Sasza też ładnie jechał, no jest tutaj, o, Will With It też bardzo fajnie jechał, no dobrze jeżdżą chłopaki.
Słyszałem, się, słyszałem, że Meduska się poprawił, już nie trzeba e, dbać o bandy.
Czy się poprawił, to nie wiem, bo on swoją trasę miał inną w głowie <laughs> chyba i robił to, to, to totalnie coś innego niż, niż mieliśmy je planowo robić. No ale zobaczymy, jak to będzie na zawodach. Myślę, że teraz chciał zrobić taki show-off trochę, a na zawodach pokaże klasę i, i, i przejedzie ten tor poprawnie. <laughs>
Poza driftem, co teraz najwięcej jakby sprawia ci, najwięcej cię pochłania, jakie projekty, co możesz zapowiedzieć obecnie?
Najwięcej pochłaniają mnie góry. Mam mega zajawę na góry i chodzenie po górach. E, nawet zacząłem się wspinać na jakieś konstrukcje stalowe różne, gdzieś za granicą. E, ale trochę za...
Stalowe konstrukcje za granicą nie brzmi najbezpieczniej.
Nie brzmi najbezpieczniej i ludzie też trochę tak to odbierają, ale postanowiłem, że zapatr-, zaopatrzę się w zabezpieczenia i nawet już tam gdzieś sobie szukałem takich uprzęży, które się przyczepia gdzieś do konstrukcji, ale bardzo lubię adrenalinę i zauważyłem, że przy tym, e, rodzaju sportu najwięcej tej adrenaliny mi się, e, wydziela. Oczywiście nie polecam tego, bo to jest bardzo niebezpieczne. Zawsze to gdzieś tam podkreślam w filmach, ale bardzo to lubię.
No, fajna zajawka, ale mocno niebezpieczna. Sport ekstremalny.
Dokładnie, dokładnie tak, ale póki co żyję. <laughs>
To co, życzę ci miłej zabawy i rozwijania się w, w zajawce.
Dzięki wielkie.
Dzięki.